Witam serdecznie, z tej strony Marek Skoczylas. Szanowni Państwo, dziś ponownie nieziemsko ważny film. Krytycznie ważny film, w którym opowiem o diecie, która odwraca choroby, które każdego roku uśmiercają osiemnaście milionów osób na całym świecie. I żebym był dobrze zrozumiany od samego początku. Mówiąc, że dieta ta odwraca choroby, oznacza to tyle, że przywraca stan organizmu sprzed choroby. Czyli nie spowalnia, nie zatrzymuje, ale odwraca, dając z powrotem pełnię zdrowia. Czy widzicie Państwo te dwa obrazy? Po lewej stronie mamy naczynie krwionośne wokół serca zwężone do tego stopnia, że grozi całkowitym zamknięciem, zawałem i śmiercią. A wiecie Państwo, co jest po prawej stronie? To samo naczynie krwionośne po trzech latach, w pełni drożne, tak jak przed rozwojem choroby. Efekt ten uzyskano stosując pewną dietę. Zaciekawieni? Zapraszam na film. I żebyśmy się dobrze zrozumieli, to nie jest jeden jedyny przypadek. W kilku badaniach brało udział kilka tysięcy osób i u wszystkich efekty były bardzo podobne. I żeby zachęcić Państwa jeszcze bardziej do wytrwania w dzisiejszym odcinku, chciałbym zaznaczyć jedną bardzo ważną rzecz. Tak jak powiedziałem na samym początku, takie zwężenie tętnicy jest jedną z chorób sercowo-naczyniowych, a choroby z tej grupy uśmiercają najwięcej ludzi na świecie. Natomiast chciałbym tu przytoczyć statystyki z Polski. W Polsce umiera rocznie około pół miliona osób na te choroby. To więcej niż na choroby nowotworowe. Dlatego zdecydowanie warto wziąć sobie wytyczne z dzisiejszego odcinka do serca. Zatem cóż to za cudowna dieta spowodowała takie efekty, które zaprezentowane były na powyższym obrazie? Poza tym, kto był autorem powyższego badania? Rozpocznijmy od diety. Dieta, która była stosowana w powyższym badaniu u wszystkich osób z chorobami sercowo-naczyniowymi, była to dieta bazująca na roślinach. W dużym uproszczeniu to dieta roślinna. I zanim ktokolwiek z Państwa pomyśli, że trzeba będzie jeść tylko i wyłącznie rośliny, uspokoję. Dieta bazująca na roślinach jest to dieta, której podstawą są produkty roślinne. Ale to, co jest bardzo ważne, dieta ta zawiera również produkty odzwierzęce, a w tym nabiał, jajka oraz mięso, które są niezbędne dla utrzymania zdrowia. Natomiast to, co jest bardzo istotne dla zrozumienia zasad tej diety, to przedstawienie ogólnych proporcji. Dieta, która bazuje na roślinach, to taka dieta, która w składzie zawiera od osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent roślin i od dziesięciu do dwudziestu procent produktów odzwierzęcych. I to właśnie tego typu dieta była stosowana w powyższym badaniu i wielu innych i dzięki tej diecie po trzech latach udało się uzyskać powyższe efekty, czyli rozszerzyć zwężone naczynia tętnicze, które groziły zawałem serca. Natomiast teraz wytłumaczmy kolejne zagadnienie. Jaki był w ogóle cel stosowania powyższej diety i co zmieniło się w organizmach ludzi, że pozwoliło to na wycofanie powyższych chorób?
Otóż dieta, która bazuje na roślinach, pozwala radykalnie obniżyć poziom cholesterolu we krwi i to między innymi nie tylko, ale między innymi obniżony poziom cholesterolu oraz innych lipidów we krwi pozwala uzyskać powyższe efekty. Natomiast autorem powyższego badania był doktor Caldwell Esselstyn. I tutaj warto zaznaczyć, że doktor Esselstyn nie był pierwszym czy też jedynym naukowcem, który takie badanie przeprowadził. Zainspirowany był niesamowitymi wynikami, które osiągnięto nigdzie indziej niż w Finlandii. To właśnie wyniki, jakie osiągnięto w Finlandii, były powodem, dla których doktor Esselstyn przeprowadził swoje badanie. Przenieśmy się nieco do historii, abyśmy mogli wszystko dobrze zrozumieć. Otóż w latach siedemdziesiątych w Finlandii, we wschodniej prowincji Karelia, panowała plaga chorób serca. Finlandia w latach siedemdziesiątych była światową stolicą chorób serca, jeśli ktoś jeszcze nie wie. To też tamtejsze władze odpowiedzialne za zdrowie oraz lokalni urzędnicy postanowili edukować społeczeństwo na temat tego, jak obniżyć poziom cholesterolu, kolejno jak kontrolować ciśnienie krwi oraz jaka dieta jest właściwa. Społeczeństwo edukowano na temat tego, czym jest dieta roślinna oraz jak zredukować produkty pochodzenia zwierzęcego i czym je zastąpić. W wyniku tej edukacji społeczności Finlandii zmniejszyło się znacznie spożycie tłuszczów nasyconych pochodzenia zwierzęcego, natomiast zwiększyło się spożycie warzyw oraz licznych roślin, a w tym produktów pełnoziarnistych, orzechów, a także innych roślin. Ale to, o czym warto także wspomnieć, zmniejszył się wskaźnik wypalanych papierosów. I wiecie Państwo, jaki był wynik tej interwencji po trzydziestu latach w Finlandii? Drodzy słuchacze, we wschodniej prowincji Karelia w Finlandii współczynnik chorób sercowo-naczyniowych spadł o osiemdziesiąt pięć procent. Jeszcze raz, osiemdziesiąt pięć procent mniej chorób sercowo-naczyniowych. Można zatem powiedzieć, że dieta roślinna zmieniła oblicze znacznej części mieszkańców Finlandii i uchroniła ich najzwyczajniej w świecie przed ciężkimi chorobami, które prowadzą do zgonów. I zanim przejdziemy dalej, chciałbym pokazać pierwszy dowód naukowy. Opracowanie z dwa tysiące osiemnastego roku. W tytule czytamy Projekt Północna Karelia. Zapobieganie chorobom sercowo-naczyniowym w Finlandii. W treści czytamy: Zaobserwowano znaczne spadki poziomu cholesterolu w surowicy, kolejno ciśnienia krwi oraz poziomy palenia. Śmiertelność z powodu chorób wieńcowych zmniejszyła się w populacji w średnim wieku o osiemdziesiąt cztery procent w latach między tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim a dwa tysiące czternastym rokiem.
Około dwie trzecie spadku śmiertelności zostało wyjaśnione zmianami czynników ryzyka, a jedna trzecia udoskonaleniem nowych metod leczenia opracowanych od osiemdziesiątych lat. Profilaktyka populacyjna poprzez zmianę stylu życia i środowiska jest najbardziej opłacalnym i zrównoważonym sposobem kontrolowania chorób układu krążenia i innych poważnych chorób niezakaźnych. W obecnej sytuacji globalnej jest to potężna lekcja. Szanowni słuchacze, ta potężna lekcja wydaje się po pierwsze nieodrobiona przez całą resztę świata, a po drugie, z niewiadomych przyczyn jej treścią no nie są zainteresowani ci, którzy o nasze zdrowie powinni dbać. Ja wiem, zdaję sobie sprawę, że zaraz zbiegną się Pokemony i powiedzą, że ja szerzę teorie spiskowe. Jeśli zatem ja szerzę teorie spiskowe, to proszę mi jedną rzecz wytłumaczyć. Dlaczego pomimo tak twardych dowodów nie potrafimy skopiować sobie schematu z Finlandii na grunt naszego kraju, czy też grunt całego świata? Taka mała dygresja. A zanim przejdziemy do samego badania doktora Caldwella Esselstyna, warto wspomnieć o innych sygnałach, które od lat płyną z całego świata i które dowodzą tego samego, że dieta roślinna, znacznie obniżająca poziom cholesterolu, wykazuje ochronny wpływ na nasz układ sercowo-naczyniowy i wpływa pozytywnie na cały nasz metabolizm. Na przykład badanie z dziewięćdziesiątego ósmego roku pod tytułem Unikanie rewaskularyzacji, czyli chirurgicznego udrażniania tętnic serca dzięki zmianom stylu życia. Wieloośrodkowy projekt demonstracyjny. W treści czytamy: w sumie trzystu trzydziestu trzech pacjentów ukończyło ten projekt demonstracyjny. Stwierdziliśmy, że pacjenci byli w stanie uniknąć rewaskularyzacji, czyli chirurgicznego udrażniania naczyń przez co najmniej trzy lata, dokonując kompleksowych zmian stylu życia. Pacjenci ci zgłaszali zmniejszenie dławicy piersiowej w porównaniu z tym, co można było osiągnąć dzięki zabiegowi chirurgicznemu. No i teraz przechodzimy do bohatera dzisiejszego odcinka, czyli doktora Caldwella Esselstyna. Przedstawmy jego doświadczenia odwracania chorób wieńcowych u osób, które nadawały się już do zabiegów chirurgicznych, a tym wstawienia stentów. Otóż w badaniu opublikowanym w dziewięćdziesiątym piątym roku, prowadzonym przez pięć lat, dowiódł, że obniżenie cholesterolu poniżej stu pięćdziesięciu miligramów na decylitr zatrzymuje i odwraca chorobę wieńcową i z powrotem rozszerza zwężone tętnice wokół serca. I właśnie powyższe obrazy pochodzą z tego badania. Są to obrazy dokumentujące, do jakich zmian dochodziło w zakresie tętnic w trakcie tego badania. Co bardzo istotne, o czym pisze doktor również w swoich manuskryptach, proszę zwrócić uwagę, poprawia się ogólne unaczynienie i sieć naczyń. Po prawej stronie widać ewidentnie więcej drobnych naczyń, które przed badaniem musiały być o wiele węższe.
I tutaj jedną rzecz musimy pamiętać, że prócz osób, które aktywnie uczestniczyły w badaniu przez tyle lat, pacjentami doktora były także tysiące osób w jego dwudziestojednoletniej praktyce w klinice w Cleveland. To też w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku zaktualizował on swoją dwunastoletnią praktykę stosowania diety roślinnej wśród wszystkich swoich chorych i w tym badaniu czytamy. Aktualizacja dwunastoletniego doświadczenia z terapią zatrzymania i odwracania choroby niedokrwiennej serca. Choroba wieńcowa zasadniczo nie występuje w kulturach, których odżywianie zapewnia poziom cholesterolu poniżej stu pięćdziesięciu miligramów na decylitr. Pacjenci z zaawansowaną chorobą wieńcową mogą zahamować postęp choroby poprzez dietę roślinną i leki obniżające poziom cholesterolu, aby osiągnąć i utrzymać poziom cholesterolu całkowitego poniżej stu pięćdziesięciu miligramów na decylitr. I zanim przejdziemy dalej, zróbmy bardzo krótkie podsumowanie. Jednym z najważniejszych dowodów na terenie Europy, dzięki któremu jesteśmy w stanie wywnioskować, że dieta roślinna odwraca choroby sercowo-naczyniowe, są badania z Finlandii, które opisałem na początku tego odcinka. Są to dane, które rozciągają się w czasie kilkudziesięciu lat. Natomiast do podobnych wniosków doszedł także doktor Caldwell Esselstyn u swoich pacjentów. Natomiast wraz z upływem czasu i brakiem zainteresowania ze strony rządzących, by wdrożyć te zalecenia w populacji ogólnej, tak jak w przypadku Finlandii, nie tyle co zapomniano o diecie roślinnej, ale nawet stara się tę dietę ośmieszyć, tłumacząc, że być może nie są to wystarczające dowody na to, by uznać, że dieta roślinna wykazuje powyższe efekty. Niestety, a raczej stety, jest odwrotnie. Ze świata nauki wciąż płyną dowody, które, nie wiedzieć czemu, nie mogą się przebić przez media głównego nurtu do zainteresowanych ludzi. Obecnie identyczne rezultaty uzyskuje doktor Baxter Montgomery, który jest kardiologiem i również stosuje dietę roślinną u swoich pacjentów, którzy chorują na zwężenie tętnic. Efekty doktora są takie same co w Finlandii, czy też doktora Caldwella Esselstyna. Oczywiście warto pokazać również jego dowody naukowe. W tytule czytamy: Zdefiniowana dieta roślinna jako potencjalne podejście terapeutyczne w leczeniu niewydolności serca. Seria przypadków klinicznych. We wnioskach czytamy: Jako leczenie wspomagające zdefiniowana dieta roślinna może przyczynić się do odwrócenia morfologicznych i czynnościowych nieprawidłowości serca w przebiegu zastoinowej niewydolności serca. I tutaj na jedną rzecz chciałbym jeszcze zwrócić uwagę. Proszę zwrócić uwagę, że osoby, które brały udział w badaniu naukowym, były to z reguły osoby chore metabolicznie, z wyjściowym poziomem cholesterolu powyżej dwustu, a z reguły między dwieście dwadzieścia pięć a dwieście siedemdziesiąt miligramów na decylitr.
Dlaczego o tym mówię? Bo zasadność obniżania poziomu cholesterolu poniżej stu pięćdziesięciu miligramów na decylitr tyczy się osób chorych. Natomiast według różnych szacunków osoby, które póki co jeszcze takich problemów się nie dorobiły, kolejno są w miarę zdrowe, to by zachować zdrowie i nie zachorować na chorobę sercowo-naczyniową, powinny mieć cholesterol niższy niż mniej więcej sto siedemdziesiąt pięć do stu sześćdziesięciu pięciu miligramów na decylitr i niższy. Choć obecne normy sugerują, że powinno być to poniżej stu dziewięćdziesięciu miligramów na decylitr. Ale o poziomie sto pięćdziesiąt miligramów na decylitr będzie kolejny osobny film. Drodzy słuchacze, przykładami takich diet, które bazują na roślinach, ale zawierają w sobie produkty odzwierzęce w mniejszej ilości, jest na przykład dieta śródziemnomorska, czy też dieta adwentystów dnia siódmego. W każdej z diet mniej więcej proporcje roślin do produktów zwierzęcych plasują się w przedziale cztery do jeden, czyli mniej więcej osiemdziesiąt procent roślin, dwadzieścia procent produktów odzwierzęcych. I o tym będą kolejne odcinki. Drodzy słuchacze, dieta roślinna, prócz wycofywania chorób sercowo-naczyniowych, wykazuje szereg innych korzyści dla naszego zdrowia. Dieta ta wycofuje również cukrzycę, pozwala utrzymać prawidłową masę ciała, zapobiega chorobom nowotworowym, czyli zmniejsza częstość ich występowania, wycofuje nadciśnienie, daje niesamowite samopoczucie i wykazuje wiele innych korzyści dla naszego zdrowia. Dlatego też w kolejnych odcinkach tematykę sprawdzonych, zdrowych diet na całe życie będziemy kontynuować. Tutaj mam taką wspaniałą naukową książkę pod tytułem Dieta śródziemnomorska, dzięki której zrozumiecie Państwo, dlaczego dieta bazująca na roślinach jest dietą, która doprowadzi Was do zdrowia i pozwoli Wam zdrowie zachować. A na dziś z mojej strony to już wszystko. Dziękuję za Państwa uwagę i zapraszam do następnego odcinka. Do usłyszenia.